Fire and steel.
Witam, z tej strony Krzysztof Bałakier, redaktor naczelny klubu SYLWETKA. Jest z nami Maciej, jeden z kursantów całego eventu, trener personalny osób starszych. Maćku, powiedz mi, jakie masz wstępne odczucia co do kursu, co do wykładowców?
Oj, bardzo, bardzo owocny kurs. Dużo z niego wyniosłem dla siebie, co mam zamiar przekazać w dalszym działaniu swoim podopiecznym. Już wspomniałem, dla siebie dużo rzeczy zmienię w moim treningu i w sposobie żywienia i w ogólnym podejściu do całego etapu przygotowań, co się na pewno przełoży na lepszą moją formę i lepszą formę moich podopiecznych.
Czy uważasz, że ten kurs zmienił całkowicie twój światopogląd na temat treningu, żywienia, suplementacji?
Można powiedzieć tak, że to troszeczkę wywróciło to mój świat do góry nogami. Parę rzeczy muszę zmienić o 180 stopni i na pewno poddam działaniu to, czego się dowiedziałem dzisiaj i zobaczymy, jak to będzie działało.
Teraz tak, pytanie trochę z innej bajki. Jak byś ocenił firmę EduProfit, czyli jednostkę w tym momencie organizacyjną tego całego kursu? Chodzi o przygotowanie, o materiały, o to, jak po prostu dbają w tym momencie o uczestników.
No ja mogę tylko podziękować, że mam sposobność udziału w takim projekcie. Świetnie przygotowane szkolenie, profesjonalni wykładowcy, komfortowe warunki, super jedzenie, także wszystko na plus, plus, plus.
Powiedz mi jeszcze, czy twoje plany będą na przyszłość dalej związane z firmą EduProfit i ze stowarzyszeniem Klubem SYLWETKA? Czy to jest w zasadzie jedyny kurs, na którym jesteś w tym momencie i czy może zamierzasz dalej kontynuować jakby swoją wiedzę, poszerzając ją o tą organizację?
No oczywiście tak, to dla mnie to jest jeden albo kolejny krok w drodze po naukę. I zamierzam być na bieżąco ze wszystkimi kursami i jak najbardziej będę polecał firmę EduProfit i jak najbardziej będę chciał się z nimi szkolić, bo jest to profesjonalne i naprawdę owocne.
A jakbyś ocenił samych wykładowców?
Kontrowersyjni, z dużą wiedzą, charyzmatyczni, super się ich słucha, super się z nimi spiera, odpowiadają na pytania, podając szczegóły, podając przykłady. Także no, jak najbardziej tak, to są ludzie, od których chcę się uczyć.
Teraz tak prywatnie, czy planujesz może w tym roku, może w przyszłym roku jakieś starty w debiutach?
Oj, do tego jeszcze długa droga. Na chwilę obecną no, trzeba pracować nad sylwetką i zobaczymy, co się wydarzy. No, podejrzewam, że jeżeli chodzi o zawody, to nie najwcześniej niż za rok.
Rozumiem, że jeżeli będziesz się przygotowywał, to tutaj wykładowcy raczej nie będą tobie obcy w konsultacjach, prawda?
Jak najbardziej będę starał się być w kontakcie z nimi, aby poprawiać to, co robię źle, aby uzyskiwać maksymalne osiągnięcia, maksymalne przyrosty i żyć zdrowo.
Dziękuję, Maćku, za rozmowę.
Dzięki.
Rozmawiał z nami Maciek, jeden z uczestników eventu, trener personalny osób. Witam, Krzysztof Bałakier z tej strony, redaktor naczelny z klubu SYLWETKA. Znajdujemy się w klubie Endorfina w Olsztynie. Są z nami trzy piękne panie, przedstawcie się proszę.
Monika Majewska.
Marta Kobos.
Basia Łukawska.
Te oto trzy piękne panie biorą udział w projekcie Szansa na zdrowie, trener personalny osób starszych. Dziewczyny, powiedzcie, jakie macie odczucia co do samego kursu?
No, kurs wnosi dużo nowej wiedzy, świeżej. Na pewno rozmowy, które są pomiędzy przerabianymi materiałami, też dają wiele doświadczenia i można je łatwo wnieść na co dzień do pracy.
Rozumiem. Basiu?
No ja myślę, że wiele kontrowersyjnych tematów jest poruszanych. Niektóre teorie obalają stare jakieś mity odnośnie treningu i myślę, że to jest właśnie świeżość, którą możemy wnieść w naszym zawodzie.
Dobrze, to teraz kolejne pytanie. Proszę powiedzcie mi, jak się możecie odnieść do materiałów przygotowanych przez wykładowców. Jak ogólnie podoba wam się cała organizacja?
Myślę, że to jest właśnie idealne pytanie dla mnie, w związku z tym, że ja jestem osobą, która dopiero zaczyna przygodę z siłownią, z fitnessem i ogólnie ze sportem. Materiały są przejrzyste, świetnie napisane. Rozumiem każde słowo, a jeżeli czegokolwiek nie rozumiem, bądź mam wątpliwości, takie się pojawiają, jest tutaj mnóstwo doświadczonych osób i każdy dzieli się wiedzą, także takie szkolenie, treningi, które mamy, są dla nas 100% przydatne w naszej przyszłości.
To teraz mam jeszcze takie pytanie odnośnie dzisiejszego zagadnienia, czyli żywienia i suplementacji. Jakbyście się odniosły do dzisiejszych wykładów, do dialogów, do tego, co trenerzy mają do przekazania przez to, że rozmawiamy o tych obalonych mitach. Jak bardzo wasz światopogląd odnośnie żywienia się zmienił przez dzisiejszy dzień szkolenia?
No na pewno 100% się zmienił, bo one są zupełnie inne, kontrowersyjne, choć przekonali nas do swoich racji. No można naprawdę o 360 stopni zmienić swoje żywienie i także żywienie swoich osób, które przyjmujemy na treningach. No na pewno jak najbardziej pozytywnie. Gdzieś tam jeszcze są jakieś wahania i chwila zastanowienia, ale jak najbardziej pozytywnie.
Czy zamierzacie wiele z tych dzisiejszych, że tak powiem, nowinek wnieść do pracy ze swoimi klientami? Basiu?
Tak, jak najbardziej zamierzam wprowadzić do swoich zajęć i sposobu przeprowadzania treningu i sposobu żywienia dla moich klientów, no i dla mnie również.
Rozumiem. Teraz proszę, Marta, może teraz powiedz, jakie plany wiążesz dalej z firmą EduProfit? Czy jesteś zadowolona ogólnie z tego szkolenia, będziesz chciała brać udział w kolejnych? Jakie są plany ogólnie twoje na przyszłość związane z fitnessem i z firmą EduProfit?
Jeżeli chodzi o moje plany związane z firmą EduProfit, polecam. I ja na pewno będę jedną z tych osób, która na pewno nie zrezygnuje z żadnego szkolenia i skorzysta z każdego, które tylko się pojawi. Bo dzięki temu szkoleniu ja po prostu będę lepszym trenerem dla moich klientów.
Jak Państwo sami widzą, dziewczyny są bardzo zadowolone ze szkolenia. Ja jestem również zadowolony z wywiadu. Wypowiedzi były bardzo wyczerpujące. Cóż, życzę Wam dalszych sukcesów w związku z pracą z klubem SYLWETKA oraz z firmą EduProfit. Mówił dla Was Krzysztof Bołakier, redaktor klubu SYLWETKA. Witam, znajdujemy się w klubie Endorfina w Olsztynie. Jest z nami Dawid, uczestnik kursu Żywność i suplementacja w trenerze personalnym. Powiedz, Dawid, jak się Tobie podoba kurs?
Kurs mi się bardzo podoba, ponieważ dużo ciekawych rzeczy wyniesiemy z tego kursu właśnie na temat suplementacji i tego, jak powinniśmy się odżywiać. No ogólnie przystosujemy się do tego, do pomocy naszym klientom, tak, dużo większej wiedzy, którą właśnie tutaj na tym kursie złapaliśmy.
Jak byś się wypowiedział odnośnie naszych wykładowców?
Wykładowcy są bardzo fajni, ponieważ prowadzimy bardzo często otwarte dyskusje. Przez to właśnie możemy dowiedzieć się konkretnych rzeczy, których chcemy.
Rozumiem, a jakbyś się wypowiedział na temat samego przygotowania i materiałów szkoleniowych przygotowanych przez wykładowców i firmę EduProfit?
No uważam, że są bardzo dobrze przygotowane. Właśnie dostajemy dużo materiałów, które możemy później sobie, jeżeli czegoś nie wynieśliśmy, ale to bardzo rzadko bywa, że czegoś się nie dowiedzieliśmy, to możemy sobie przypomnieć jeszcze z tych materiałów.
Jakieś plany dalsze związane z firmą EduProfit, czy też z sylwetką?
No na pewno będziemy się dalej szkolić. My jako pracownicy, tak, instruktorzy będziemy się dalej, dalej szkolić.
Czyli reasumując, chwalisz sobie kurs.
Jak najbardziej, tak, jest super.
Dziękuję wielkie.
<laughs> Dzięki.
Z nami Paweł, jeden z uczestników kursu Trener Personalny Osób Starszych. Paweł, powiedz mi wstępnie, jakie masz pierwsze odczucia co do samego prowadzenia kursu?
Cześć, witam wszystkich. Jeżeli chodzi o poziom przedstawiania wiedzy dla nas kursantów, to tak od samego początku zrobiło to na mnie duże wrażenie, ponieważ no, wiedza, którą uzyskujemy na poszczególnych sesjach szkoleniowych, jest bardzo duża i no nic, tylko się cieszyć i czerpać, czerpać.
Czy prowadzący zachwiali troszeczkę twój taki powszechne podejście do treningów, do suplementacji, do żywienia?
Właśnie tak, jak najbardziej. Tutaj to też jest głównym elementem, który zrobił na mnie wrażenie, ponieważ wiedza, która jest przekazywana przez wykładowców, tak jakby każe nam wyjść poza pewne szranki, wyjść poza pewne schematy, no i dało nam takie świeże, nowe spojrzenie na pewne sprawy odnośnie samego treningu, jak i żywienia, suplementacji, czy toku myślenia podczas konkretnych etapów w przygotowaniach danej osoby do tego, co chce sobie osiągnąć, czyli zmienić swoją sylwetkę lub no tak dalej, tak dalej.
Powiedz mi, jak się wypowiesz do samej organizacji, do organizacji poprzez EduProfit, czyli całą tą otoczkę, materiały szkoleniowe, jakby się odniósł do podejścia samej organizacji organizującej cały ten event.
A więc wydaje mi się, że kurs jest zorganizowany na bardzo wysokim poziomie, pełen profesjonalizm. Na każdym szkoleniu otrzymujemy bardzo obszerne materiały szkoleniowe, kończąc na cateringu, który również jest bardzo smaczny i same superlatywy.
Powiedz mi, jakie masz związane plany dalej z klubem SYLWETKA, z firmą EduProfit? Czy zamierzasz brać udział w kolejnych kursach organizowanych przez tą firmę, przez tą instytucję?
Jeżeli chodzi o Stowarzyszenie SYLWETKA, to już uczestniczyłem na wcześniejszych szkoleniach i wcale nie zamierzam przestać, wręcz przeciwnie, czekam na jakieś nowe zorganizowane etapy tych szkoleń, więc na pewno będę w nich uczestniczył, a jeżeli chodzi o Edu Profit, także też jestem otwarty na nowe szkolenia i propozycje w przyszłości.
A tak prywatnie, czy przymierzasz się do debiutu w tym roku bądź w przyszłym? Jeżeli chodzi o taką kwestię już sylwetkową, czysto prywatnie pytam.
Nie, nie, w tym roku nie planuję takiego startu, może za rok jest to moje marzenie, a jak będzie, no czas pokaże.
Rozumiem, że wszelkie konsultacje będą tutaj uwzględniane z klubem i stowarzyszeniem SYLWETKA, rozumiem, tak?
Oczywiście z panią Kasią Matello oraz Leszkiem Michalskim są to osoby, które na pewno pomogą mi w bardzo dużym stopniu, jeżeli zdecyduję się na to, żeby wystartować.
Dziękuję. Jest z nami Ela, jedna z uczestniczek całego kursu. Elu, powiedz mi, jak się tobie podoba kurs?
Bardzo mi się podoba kurs. Naprawdę, jeżeli chodzi o wykładowców, dostarczają nam wyczerpującą wiedzę, którą oczywiście będziemy mogli przekazać w swoich klubach.
Myślisz, że są trochę kontrowersyjni w swoich wypowiedziach? W tym, że troszeczkę jakby to ująć, oświetlają nam troszeczkę to, co wcześniej sądziliśmy o samych szkoleniach, o tym, jak należy prowadzić ludzi w treningach, jak ich żywić, jak ich suplementować.
Jak najbardziej tak. Wcześniej przekazywana nam wiedza jak gdyby nie była oparta takim doświadczeniem, jakim oni posiadają. Wiele rzeczy uczono nas, niestety nie przekładało się to na to, co my stosowaliśmy na siłowniach i ludzie nie zawsze byli zadowoleni. Tutaj dowiadujemy się wielu rzeczy, które stosowane na naszych klientach przynoszą nam naprawdę ogromne rezultaty.
Czyli rozumiem, że już swoich kolejnych klientów i tych aktualnych zdecydowanie w inny sposób będziesz prowadzić w zajęciach?
Jak najbardziej tak, szczególnie u osób plus 50, jeżeli przyjdzie pani czy pan z dużą otyłością albo no, chudych, będziemy traktowali bardzo indywidualnie.
Jakie są twoje plany związane z firmą EduProfit oraz z klubu Sylwetką? Czy to jest jedyny kurs, w którym będziesz brać udział, czy masz w planach również jakieś inne kursy związane z tą firmą?
Myślę, że jeżeli będę dostawała maile o jakichkolwiek kursach, szczególnie jeżeli chodzi o sylwetkę, to na pewno będę z nich korzystała, bo wiedzę trzeba zdobywać non-stop, nie tylko poprzestawać na tym, co się dowiadujemy na jednym kursie.
Rozumiem. Dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Jest z nami Bernadetta, jedna z uczestniczek kursu Trener Personalny Osób Aktywnych. Witam, Beniu.
Witam. Mam trzymać ten mikrofon? Nie.
Niekoniecznie, niekoniecznie. Beniu, powiedz mi, jakie masz pierwsze odczucia co do samego kursu?
Konkretnie tego, czy tych już byłych, które już się odbyły, bo współpracujemy nie z Sylwetką, tylko z czym to było, z EduProfitem już od 4 lat. To jest kolejny kurs, który prowadzą profesjonaliści. Pan Michalski i pani Kasia. Na początku wydawali mi się bardzo, no tak podchodziłam sceptycznie do nich, bo wszystkie wiadomości, na przykład miałam wrażenie, że mówią z takim krzykiem.
Czyli uważasz, że są kontrowersyjnymi wykładowcami?
Tak, zaczęli się ze sobą sprzeczać, jak jedna, jak Kasia powiedziała, to jak Michalski ma na imię?
Leszek.
Leszek, o. Jak Leszek się odzywał i robił jakąś ripostę zaraz Kasi, Kasia jemu, ale z czasem wydawało mi się, że zaczynałam się przekonywać do tej ich wiedzy, no a teraz już mogę powiedzieć, że aż otwieram buzię, słucham i wszystko sobie notuję. I to bardzo będzie przydatne w moim, wykorzystam to w swoim klubie i w pracy z paniami. A co jeszcze mam dodać?
Czyli rozumiem, że twój światopogląd został zachwiany i wręcz wywrócony do góry nogami z wiedzą, którą wcześniej nabyłaś.
No tak, zwłaszcza z spożywaniem węglowodanów na noc. Do tej pory tego nie wiedziałam.
Czyli rozumiem, że na tyle wykładowcy przekonali twoją osobę do tego, że zaczniesz tą metodę stosować.
No ja tak i też będę mówiła swoim klientkom, żeby tak postępowały, tak stosowały żywienie.
A powiedz mi, jak się odniesiesz do samej organizacji przez firmę EduProfit tego całego, tego szkolenia, konkretnego tego szkolenia, czyli materiały, catering, sama organizacja, nocleg.
Nocleg fajnie. <laughs> No myślę, że tutaj trochę same wykłady za ciasno, za duszno. Miejsce, gdzie jesteśmy na tych zajęciach mogło być troszeczkę większe i nie uważasz tak?
Osobiście nie ma to dla mnie takiego znaczenia, niemniej jednak istotna jest jak najbardziej wiedza i klimat, a myślę, że klimat to jest wyjątkowy. Nie wiem, jak się odniesiesz do samych kursantów i do samego jakby klimatu oraz moim zdaniem przyjaznej atmosfery.
Oj tak, przyjazna atmosfera, zwłaszcza właśnie organizatorzy są świetni, świetni. No, Agnieszka, Sylwia. No, wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Rozumiem, że to nie jest ostatni kurs, w którym bierzesz udział z firmą EduProfit. Czy masz jakieś plany związane na dalszy progres swojej osoby odnośnie wiedzy z firmą EduProfit?
No, myślę, że tak, oby się udało im jak najwięcej pisać tych projektów i żeby przechodziły. Fajnie by było.
Jakieś plany startowe na przyszłość?
To znaczy jak startowe?
Pytam o zawodach sylwetkowych.
Oj nie, chyba nie. Nie.
Czyli rozumiem, że na scenie raczej Bernadety nie zobaczymy.
Nie zobaczysz mnie na scenie, nie. <laughs>
Witam. Z tej strony Krzysztof Bałakier, redaktor naczelny klubu SYLWETKA. Znajdujemy się tutaj z piękną Sylwią na terenie klubu Endorfina w Olsztynie na kursie Szansa na zdrowie, trener personalny osób starszych. Sylwia, powiedz mi, jakie masz pierwsze odczucia co do samego kursu?
No moje odczucia są bardzo pozytywne. Bardzo kurs mi się podoba i wiadomości, które zdobywam tutaj na tym kursie, mam nadzieję wykorzystać w przyszłości.
Czy nie uważasz, że nasi wykładowcy wnoszą dość kontrowersyjne metody do naszych szkoleń?
Nie dość, że kontrowersyjne, to na pewno dla mnie to w ogóle innowacyjne, bym to nazwała tak. To jest coś, z czym się nigdy do tej pory nie spotkałam, ale nie uważam, że jest to coś złego. Uważam, że to jest coś pozytywnego, bo przynosi to pozytywne skutki.
Czyli można powiedzieć zdecydowanie, że ta forma dialogu z naszymi wykładowcami jest zupełnie inna od wcześniejszych szkoleń, w których ty brałaś udział.
No oczywiście, nie dość, że forma wykładów jest inna i zajęć, to wiadomości, które nam przekazują również.
Czyli można powiedzieć śmiało, że mają zupełnie inne podejście do trenowania niż wykładowcy z przeszłości, niemniej jednak popierają to badaniami i doświadczeniami, tak?
Jasne, jasne, zgadzam się.
Powiedz mi, jakie w takim razie plany na przyszłość związane z firmą EduProfit i mam nadzieję z klubem SYLWETKA?
No, mamy nadzieję organizować więcej takich szkoleń, zarówno z firmą EduProfit, jak i z klubem Fitness SYLWETKA. Będą to szkolenia i kulturystyczne, i dla osób prowadzących fitness. Teraz ruszył następny kurs instruktor ćwiczeń siłowych i nowoczesne formy gimnastyki, w których SYLWETKA oczywiście też będzie wysyłała do nas naszych wykładowców. Mamy nadzieję, że będzie to Krzysztof, przepraszam, że to <laughs> będzie Kasia Matela. Krzysiu, to twoje imię mi się wkradło.
Dziękuję.
<laughs> I Leszek Michalski. Czekamy z niecierpliwością.
Czyli rozumiem, że po prostu kupili was swoją wiedzą, charyzmą i oczywiście prezencją.
Jasne, jasne, jak najbardziej. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Dziękuję, Sylwia, za wywiad. Mówił do was Krzysztof Bałakier, redaktor klubu SYLWETKA. Dziękuję.
Fire and steel.